Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, kolejny odcinek na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, ponieważ to będzie bardzo się opłacało, ponieważ robię konkurs na 125 oponek. Oczywiście widzicie tutaj 115 oponek, ale jestem na telefonie i to kosztuje 40 zł 125 opon, bo na telefonie zawsze są droższe ceny, więc pamiętajcie, nigdy nie kupujcie z telefonu, bo 125 oponek kosztuje 40 zł, to ma za 42 115 oponek, więc na tyle organizuję konkurs. Jedyne co trzeba zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, wszystko będzie sprawdzane, bo mam taką jedną apkę do sprawdzania łapek i subów. I jeszcze trzeba napisać w komentarzu oponka i tyle. I będę losował z tych wszystkich komentarzy wyniki za jakiś tydzień. Więc opłaca wam się, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Sobie to by było na tyle, ale nie chcę zrobić takiego minutowego odcinka, bo wiecie, hajs musi się zgadzać, nie no, żartuję. <laughs> Więc zrobię szybko sobie jakieś pojedynki. Nie wiem, max minutę będzie trwał ten film, bo nie chcę jakoś, znaczy 2 minuty. Bo też nie chcę być długi, więc pamiętajcie, łapka w górę będzie sprawdzane, subskrypcja będzie sprawdzana i komentarz oponka, no to już tu nie trzeba sprawdzać, o, będę miał kręcenie, to już nie trzeba sprawdzać, bo to widać, więc piszcie oponka w komentarzach, a ja będę wam przypinał też serduszka, więc pamiętajcie o tym. No i zakończymy kasynem i koniec. Dobra, no i kupa, ale okej. Więc pamiętajcie, żeby wszystko zrobić, żeby wygrać za nic prawie zrobienie tych trzech rzeczy, 125 oponek, więc do następnego odcinka, trzymajcie się, sorry, że taki krótki, ale to miał być konkurs, więc trzymajcie się do następnego, no i siema, cześć i czołem, ziomeczki.